Hejka, inaczej hi. Dzisiaj jest nietypowy dzień, bo dzisiaj wstawiam film. Proszę nie patrzeć na mój głos. Przepraszam, ale jestem chora. Dzisiaj będziemy gadać o hejtach. Hejtach mianowicie o tych, które mnie spotkały, które spotykały też inne takie różne kanały, tak jak na przykład y, Lencix, y, Christy, Ashley, może na przykład Kitty Girls, czy coś takiego. Takie kanały popularne na Robloxie. Na pewno jeden z nich ma chociaż jeden hejt przy sobie. Dobra, zacznijmy jeszcze raz. Jeżeli chodzi o hejty, to ja bardzo często się spotykam z hejtami. Jak na przykład ktoś komuś pisze, jakiemuś dziecku. Przypominam, że y, YouTube jest tam dwanaście plus chyba, nie? Jak ktoś hejtuje, ja po prostu nie lubię. Ktoś kogoś obraża. Tu też nie chodzi o to, żeby hejtować kogoś. Spotykają się też takie, jakby to można powiedzieć, przypadki są też takie, że hejtują osoby niektóre, osoby, które na przykład nie mają pieniędzy, jakby mają te pieniądze, ale nie chodzą w takich markowych ciuchach. Y, nieważne, czy masz jakieś buty z Pepco, czy masz iPhone'a siedemnaście Pro Max, to chodzi o charakter dziew- ludzie. No, nie chodzi o to, że jakby hejt to jest bardzo częsta rzecz, tylko że ludzie używacie ją do nie takich rzeczy, do których się te hejty powinno używać. W ogóle hejtów się nie powinno używać, ale jak ktoś komuś pisze, że y, y, na przykład poznają się ktoś, ktoś się chce poznać na Snapie na przykład. Podajmy taki mm, ten, jak to się nazywa? Przypadek. Y, tak, ktoś sobie pisze, hej, hej, jaki masz telefon? Ktoś ci podaje Samsunga Galaxy A pięć, a ktoś ci odpisuje, to ja się z tobą nie przyjaźnię, bo ty nie masz iPhone'a siedemnaście. No kurde, ja tego nie rozumiem. Ludzie, do przyjaźni nie trzeba mieć iPhone'a siedemnaście czy jakichś AirPodsów, nie? Ważne jest, co macie w środku. To, to w ogóle nie jest tak, że, yy, że ktoś biedny na przykład nie może się przyjaźnić z kimś bogatym. No ja kurde, nie wiem, o co chodzi. Przepraszam, ale czemu na przykład dziesięciolatka nie może przyjaźnić się z dwunastolatką, z dwunastolatką, bo ona chodzi do czwartej klasy? Co? No, ja tego nie rozumiem, bo takie mniejsze dzieci, na przykład siedem, sześć, siedem, sześć, osiem, dziewięć lat, To ja nie rozumiem, ale no kurde, są obgadywane. Nawet dzieci się boją chodzić do szkoły, bo boją się, że ktoś go, ją albo go wyzwie od takich, co chodzą w butach w Pepco, z Pepco. Ja tego nie rozumiem. Ale to nie chodzi o to, że po prostu nie wolno chodzić w butach z Pepco. Ktoś ci powie, nie, nie możesz chodzić w butach pe, w pe, z Pepco, bo tak to się z tobą nie będę przyjaźnić. No ja tego nie rozumiem po prostu. Ja nie mam, ja wszystkie buty praktycznie to mam takie podróby z jakiegoś Pepco są, a ubrania to mam z H M-u, jak wyprzedaż będzie. No kurde, to nie chodzi o to, żeby po prostu kogoś nie lubić. To hejt, na przykład ktoś chodzi w niemarkowych ciuchach i wydaje się niemiły, a tak naprawdę jest miły. No i co wtedy zrobisz? Popłaczesz się? Ja nie rozumiem, ale nawet dzieci boją się chodzić do szkoły przez to, że na przykład są obgadywane tam. Ja podam na moim przykładzie. Mnie wyzywają od tego, że jestem niska jak kartofel. To jest taki pierwszy przykład. Je, a był jeszcze burak, coś takiego. Takie rzeczy wyzywają mnie, że jestem niska. A na przykład głowy niższych y, ode mnie nie wyzywają. Nie wiem, uwzięli się na mnie. Jeszcze mówią, że mam że mam siwe włosy, a to nieprawda, bo one są po prostu tak, takie pod światło, tak wyglądają. Ja po prostu mam takie jaśniutkie włosy, że mi zazdroszczą. Tak to można powiedzieć. Dobrze, a my się już żegnamy na razie. Widzimy się w następnym filmie. Nie wiem, czy on jeszcze kiedyś nastąpi. A więc bajo. Bajo!